Siema, siema, ja jestem Maciej i witam was w kolejnym filmie. To będzie ostatni film z głębi. Bijemy pożeracza po raz drugi. Powiem wam, że jakbyśmy się w całości skupili tylko na nim i nie farmilibyśmy T8 dla wszystkich, to myślę, że bez problemu zrobilibyśmy go z 3-4 razy. To jest dopiero drugi raz. I troszeczkę mi się zapomniało, że miałem nagrać film i kilka razy go zaatakowałem. Mogę wam w sumie pokazać, jakimi składami to robiłem. To jest moja pierwsza walka. Takim składem. Druga walka takim. W sumie to jest to samo. Trzecia takim. Tutaj troszeczkę lepiej poszło. I Atalia zrobiła największe obrażenia. I czwarta walka. Coś takiego. I tym razem jakoś słabiej poszło. Także dzisiaj na tym filmie po prostu weźmiemy i użyjemy 100% energii na bossie. Zostało jeszcze troszkę walk do zrobienia, widzę. Ale my się skupimy po prostu tylko na bossie. I będziemy go okładać. Czy będziemy coś zmieniać? Nie, myślę, że zostawię tak jak jest. Energii troszkę mam. Energii troszkę mam, więc sobie trochę pobijemy. W sumie mogę wam pokazać jeszcze relikty, to po tej walce wam pokażę, jak to u mnie wygląda. Wszystko udało mi się zdobyć. Zobaczymy jak z obrażeniami. I co my tu mamy? 424. Powiem wam, że spoko całkiem. I tak wyglądają moje relikty. Tutaj na wojownikach. Troszeczkę miałem kupić, nazbierać na ten, ale biorąc pod uwagę, że dzisiaj ostatni raz go bijemy, to kupiłem po prostu to. Tak wygląda u mnie na strażnikach i tak na supportach, nie? Czyli po prostu wszystko według tego, co tam casuale zrobili, nie? No i tak to wygląda. Powiem wam, że bałem się troszeczkę, że nie uda mi się w ogóle nic tutaj ulepszyć, ale wyszło na to, że troszeczkę uzbierałem. I powiem wam, że jak dotarliśmy tutaj do tego bossa, to nie farmiłem nic zupełnie. Pozbierałem po prostu tylko puste kafelki. Chyba jedną czy dwie te siódemki pozbierałem i to w sumie na tyle. I później farmiliśmy te ósemki, dlatego mam 39 na 40 i nic nie farmiłem. No i jak widzicie, udało się prawie na fulla wszystko zrobić, nie? To, co miałem zrobić, to prawie zrobiłem. Kurde, przypadkiem wyszedłem. Także tak to u mnie wygląda, jeśli chodzi o relikty. I jak widzicie, obrażenia robię całkiem, całkiem fajne, nie? Także lecimy dalej. Saurusa nie mogę, to damy kogoś innego. Wiecie co? Spróbujemy Ezio. Spróbujemy dać Ezio, czy on się nadaje. Zrobiłem Ezio i od razu go wsadziłem do podróży, nie? Znaczy się do głębi, wybaczcie. Żeby zobaczyć, jak on sobie radzi.
Obrażenia będą. Co prawda szybciej giną, ale no lipa jest. Zobaczmy jak obrażenia. No bez szału wam powiem. Liczyłem, że ten Ezio będzie jakoś mocniejszy na bossy. Ale powiem wam, że kurde słabo bije strasznie, nie? Normalnie bije słabo. Dobra, zamiast niego damy tego, Aerona. I zobaczmy. Ogólnie słabo, słabo używałem tutaj Fawkesa tej głębi. Jak widzicie, mam prawie 1000 tego. Także myślę, że następnym razem nie będę go dawał do składu. Zobaczę jeszcze pomyślę nad tym. Takie ochłapy troszeczkę z tymi obrażeniami, co nie? Ale dobra, wypstrykamy się. Dla mnie to są ochłapy, a dla kogoś innego to są dobre obrażenia, więc będę używał wszystkie postacie, żeby zrobić jak największe depsy, żeby jak najbardziej obić tego bossa. O, za szybko giną troszkę. Minus tej głębi jest taki, że na ostatnim bossie ciężko jakoś sobie tak składy, wiecie, obczaić na ten, kto zadaje największe obrażenia. Można sobie nic przetestować praktycznie. Dobra, spróbujemy dać to. Na ten moment to po prostu losowe postacie daję. <laughs> Bezmyślnie troszkę. Obrażenia spadają. <laughs> Może damy to na Koruru, wyrzucimy to. Damy Wórka i spróbuję dać... Może Estrildę? Zobaczmy z Estrildą jak będzie. Plus jest taki, że ta Gwyneth idzie do... Rosalinka idzie do Gwyneth. No cóż. Tym razem, dobra, troszeczkę lepiej. Nie ma Roski, to za Roskę damy... Ta nic się nie opłaca, tak szczerze mówiąc. Może spróbujemy Wukonga. Wukonga chyba ani razu nie użyłem, nie w tej głębi. To jest pierwszy raz, kiedy Wukonga używam. Zobaczmy, jak tam depsy. Jak? 185, no troszeczkę lepiej. Net wyleciała z gry. Spróbujemy z tym. To będzie. 5. Lecimy dalej tym składem, nie będziemy nic zmieniać.
W poprzedniej głębi zadałem 5,5 miliarda obrażeń. Pytanie, czy teraz będzie lepiej. 4,9. Chcemy coś zmienić. Nie no, zostawimy tak jak jest. Wiem 5,5, jeśli dobrze pamiętam. Ale też poprzednim razem jechałem full w tych strażników, nie? Jakoś nie kombinowałem zbytnio. Po prostu w jedną tą klasę. Teraz w sumie też jechałem cały czas w strażników, ale później jak dotarliśmy do ostatniego bossa, to zacząłem się jakby rozbudowywać na inne klasy też, nie? Jak widzieliście, miałem całkiem dobre obrażenia, bo prawie, prawie 500 milionów zrobiłem jednym atakiem. Jakbym miał tego Saurusa na 30+, to by mi zdecydowanie lepiej poszło. Dobra, damy to. Lykę, zobaczymy jak z Lyką będzie. 120, dobra, teraz było najmniej. Estrilda odpadła. Może spróbujemy z Rigbym, tak z ciekawości po prostu. Wiecie, będziemy testować sobie różne rzeczy. Fajnie, że Rigby atakuje te macki zamiast tego bossa. No, 120. Lipa. <laughs> Dobra, Rigby'ego wywalimy. Damy tego. On jest w sumie niewrażliwy, jak odpala swoje ulti, więc być może coś z tego będzie. Nope. A. Ale dobra, spróbujemy jeszcze raz. Spróbujemy jeszcze raz. I zobaczmy, kto najmniejsze obrażenia zadaje. Zgaduję, że Wukong po prostu. Zgaduję, że Wukong. No to ogólnie wszyscy słabe obrażenia mają. <laughs> Lyka ma największe. Dobra, to walimy tego i spróbujemy Oscara dać. Walimy Wukonga i damy to Teo. Zobaczymy, jak Teo sobie poradzi.
Jak teraz? Uuu, panie. Ale lipa. Spróbujemy może z Alin. Troszkę tam pohealowała. <laughs> Jakiś podstawowy heal. Jak? 130. Ale swój rekord pobiłem w obrażeniach, więc jest ok. Dobra, lecimy dalej. Powiem wam, że nie mam zbytnio dużego wyboru. Pytanie, czy będziemy próbować jeszcze jakieś składy robić. 28. Mamy jeszcze kogoś? Mamy... Powiem wam, że nie chcę Rigby'ego dawać ani Wukonga. Tak gówno robią. Może damy Aerona? Zobaczmy. Troszkę mam ból pośladków od tego Ezio, który zupełnie nic nie zrobił. No ale nie jest zupełnie zrobione u mnie, nie? Ani nie ma mebli, ani przedmiotu sygnowanego, nic. Teraz 99, czyli lipa. Dobra, damy tego Ezio. Niech będzie, niech ma chłopak. Niech powalczy troszkę. To jest w sumie śmieszne, bo on powinien zadawać 500% obrażeń. Coś mu nie wychodzi. I zobaczmy. No właśnie, najmniejsze obrażenia zrobił. No nie licząc Taliny, która na tego bossa się zupełnie nie nadaje. Dobra, damy jeszcze tego Fawkesa. Niech będzie. Finałowa walka, panie i panowie. Final battle. Patrzmy. O kurde, ale szybko padli. 113. Jak to zrobił największe? Oskar, o dziwo. Także tego, panie i panowie. To było na tyle. Możecie mi napisać w komentarzach, jak wam poszło na tej głębi. Czy zrobiliście jakiś progres? Czy też podążacie za tym poradnikiem od casuali, czy gracie na swój sposób? I tak jak mówiłem, gdybyśmy bardziej przycisnęli na tym, zobaczymy, co pan Ecio tutaj użył. Ten. Oj, ta. <laughs> On wziął w sumie tą po to, żeby zbuffować innych, nie? Także tego, to było na tyle. Zapraszam was na polską grupę poświęconą arence, jak i na mój Discordzik. Oba linki znajdziecie w opisie pod filmem. Widzimy się w kolejnych filmach i streamach. Na razie.